Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj manga Plastic Little. Jak widzicie, można się już po samej okładce domyślić, że jest to tytuł dosyć stary. I owszem, zgadza się, tak właśnie jest. JP Fantastica Deluxe. Tak możemy tutaj przeczytać w rogu na okładce dla czytelników od 15 lat. Tytuł stary, świadczy o tym chociażby sposób właśnie przedstawienia ilustracji na tej obwolucie. To samo zresztą znajduje się na okładce. Okładka zawiera dokładnie to samo, co sama obwoluta, z tym, że w czerni i bieli. Cena, uważajcie, 30 zł plus 2 zł za przesyłkę. I mamy tutaj dużo tak zwanych krzaczków, czyli po prostu japońskich liter. Nawet autor nie jest tutaj po polsku zapisany, jedynie właśnie w oryginalnym języku. I jeszcze na skrzydełkach, o tutaj dopiero mamy Satoshi Urushihara. Mamy inne tytuły tego autora, a w zasadzie 3 tomy Hirality, mangi, która też jeszcze jest dostępna, bo te tytuły miały swego czasu wznowienia już dosyć dawno, ale chyba może nie ma na nie takiego wzięcia. A w sumie szkoda, bo okazuje się, że jest to tytuł całkiem przyjemny. Tytuł, który dotyczy załogi pewnego statku. Jest to okręt, trochę taki a la kuter rybacki, a jednocześnie tak bardzo zaawansowany niczym sprzęt wojskowy. I manga ta zawiera tutaj kolorową stronę. Ja tutaj trochę będę zasłaniał, ponieważ będzie tutaj dosyć dużo tak zwanego fanserwisu. Nawet ten gatunek ma chyba jakąś swoją specyficzną nazwę, gdzie po prostu pewne sceny nagości są przedstawione, no tak jakby w sumie mogłoby ich nie być w tej mandze, ale one są. O, to jest właśnie taki gatunek. Ale pomimo tego, że można w dużym skrócie powiedzieć, że po prostu ta manga się kręci trochę wokół tego, to tak naprawdę jest to tylko jakimś takim dodatkiem, bo w rzeczywistości jest to manga opowiadająca o fantastycznym świecie gdzieś, można powiedzieć, raczej na jakiejś obcej planecie, która w całości jest pokryta tak zwanym chmuromorzem. A lądy to są jedynie wyspy, sztuczne wyspy, które powstały po to, aby ludzie zamieszkujący tę planetę mogli tam po prostu gdzieś normalnie funkcjonować. No i Plastic Little dotyczy załogi właśnie takiego statku, takiego kutra, no nie rybackiego, bo oni są załogą, która ma za zadanie wykonać zlecenie, czyli odnaleźć, złowić, pochwycić jakiś bardzo często zagrożony gatunek ryb, które żyją właśnie w tym chmuromorzu. No i wokół tego naprawdę jest bardzo fajnie stworzony świat, świat dosyć skomplikowany i to jest świetny zabieg. Takich różnych tutaj właśnie dodatków będzie sporo, tych, co można było tutaj fragment zobaczyć. Natomiast szukam takiego jednego momentu, którym mamy przedstawioną załogę. Chyba tutaj to będzie, tak, dodatek specjalny. Mamy tutaj przedstawioną załogę i załoga tego statku, możecie ją zobaczyć właśnie tutaj na tej rozkładanej ilustracji. Główną naszą bohaterką jest Tita. Tita zaraz na początku całej tej mangi dowiadujemy się, że straciła swojego ojca. No i teraz ona zostaje kapitanem Hahamaru, tak się nazywa ten statek, Hahamaru. Oprócz niej mamy tutaj sternika, Nicole Hawking, który wygląda jak dziewczynka, ale tak naprawdę jest chłopakiem. Mamy tutaj Rogera, który jest jakimś tam inżynierem. Jest Balboa, nawigator. Mamy panią May, nazwijmy to pielęgniarkę pokładową, lekarkę, oraz Michaiła, głównego inżyniera. No i manga ta jest skonstruowana w ten sposób, że mamy najpierw wstęp, który przedstawia nam, jak to się stało, że ta załoga w takiej właśnie formie sobie funkcjonuje. Szukam tutaj fragmentu, bo czy ja już go pominąłem? Możliwe. Jest tutaj napisane, że to jest koniec jakby prologu, gdzieś na tych pierwszych stronach. I wówczas przechodzimy do kilku mniejszych jakby wątków. W każdym z nich poznamy kogoś z tej załogi, dlaczego oni w sumie wspólnie tworzą coś na kształt takiej jednej wielkiej rodziny. Także każda historia jest tutaj poświęcona komuś. No i na początku właśnie poznajemy samą Titę, później poznajemy historię związaną z Joshua El Balboą, historię pani May. Jak widzicie, sama ta manga jest narysowana dosyć ładnie. Powiedziałbym, że ta kreska jest nawet taka dosyć urocza, no ale Są takie momenty pewnej śmieszności, dosyć charakterystyczne dla japońszczyzny, które po prostu przedstawiają pewne rysunki w taki bardzo karykaturalny sposób. I tutaj na końcu jest takie krótkie podsumowanie od autora. Fajnie to nawet zostało nazwane, dokładka teatrzyk Super Deformed, gdzie właśnie mamy takie uproszczone bardzo rysunki, jeszcze raz w wielkim skrócie przedstawionych poszczególnych bohaterów. No i właśnie taki fanserwis, który mogłoby tu go w ogóle nie być, ale jest wciśnięty, żeby był, bo taki był zamysł gdzieś autora. Tutaj jeszcze a propos osób współpracujących. No i na końcu oczywiście mamy wszelkie informacje od redakcji. To, co jest ważne w całej tej historii, przede wszystkim super skonstruowany świat. Naprawdę ciekawy pomysł i aż szkoda, że te historie, każda dotycząca któregoś z, nazwijmy to, członków tej załogi, są przedstawione tak, że historia się zaczyna i potem mamy nagle takie gwałtowne rozwiązanie, nie ma jakiejś tam pogłębionej akcji, ale mimo to jest to ciekawe. Po prostu w jednym, liczącym sobie około 170 stron tomiku, zostało to zgrabnie opisane. Na końcu mamy też taką klamrą spajającą jakby całą tą historię, właśnie finał, puentę, zakończenie, które no, podsumowuje ładnie całość i to, czego się dowiadujemy pomiędzy. Oprócz tego, no, same ilustracje. To jest kwestia gustu pewnie, ale moim zdaniem jest na czym oko zawiesić. Są pewne właśnie duże takie sceny, spore rozkładówki, które prezentują się całkiem, całkiem. No, manga ma to do siebie, że czasami widzimy tak oto narysowaną postać, a czasami mamy tego typu no coś dziwnego. To jest takie typowo japońskie, że tak to wygląda. Dużo jakichś takich scen technicznych, z jakichś statków, z jakichś właśnie zabudowań, konstrukcji, nazwijmy to hangarów czy czegoś takiego, co też jak ktoś lubi takie właśnie science fiction z różnymi technologicznymi elementami, to myślę, że tutaj się śmiało odnajdzie. Potencjał na coś naprawdę fajnego i te historie wcale nie banalne, całkiem ciekawie skonstruowane, także ja polecam. Natomiast manga jest wydana na szalenie grubym papierze, co jest niepraktyczne. Dosyć łatwo jest złamać grzbiet, bardzo się starałem, żeby tego nie zrobić. Nie wiem, podejrzewam, że kiedyś po prostu tak to zostało wydrukowane. JPF ma pewnie jeszcze jakiś gruby zapas tego tytułu, ale No szkoda, to można by spokojnie wydać po prostu trochę na nie tak grubym papierze, po prostu obniżyć gramaturę tego papieru, mangę by się czytało wygodniej. Pewnie dalej można by dzięki temu utrzymać też atrakcyjną cenę dla tej mangi. Ja bym poprawił tą okładkę, bo ona jest taka lekko przestarzała, ale nie wiem, czy licencja na to pozwala. Także pod tymi względami technicznymi tutaj parę rzeczy do poprawy jest. To, co mnie strasznie boli i dlaczego ja, jak sięgnąłem po ten tytuł drugi raz, to sobie przypomniałem, dlaczego on mnie tak bardzo odrzucił. Zobaczcie na czcionkę. No, za to powinien, nie wiem, redaktor, ktoś, kto to wybrał, powinien dostać wieczność w zamknięciu gdzieś w jakiejś celi śmierci. No nie da się tego czytać. Ogólnie ta czcionka gdzieś tam momentami troszkę się zmienia. Też mamy tak, dymki takie, które widzimy, że jakby mówi nasz bohater. Mamy takie dymki, które są komunikatami na przykład komputera. Czasami są jakieś takie dymki z, nie wiem, czy to się tak nazywa, z offu, które gdzieś tam płyną z zewnątrz i generalnie ta czcionka jest po prostu strasznie upierdliwa. A jeszcze są takie momenty, że mamy słowa, o tutaj, okazy bez żadnych zadrapań, serio, zadrapań zostaje przesunięte dalej, w pełni sił, jak zwykle kawał do, myślnik, brej, ro, myślnik, boty, tita. No Boże, jak można w ogóle to tak skonstruować? Bardzo ciężko się to czyta przez to, przez tą czcionkę, przez to, w jaki sposób ona jest umieszczona w tych dymkach. Czasami ta czcionka gdzieś tam się zmienia, ale to niewiele jakby nie poprawia. No, z czasem można się przyzwyczaić, że po prostu ta czcionka jest tak beznadziejna. Tutaj czasami gdzieś są jakieś przypisy, one są właśnie zrobione inną czcionką. Generalnie fajny świat, bo jest tutaj dużo takich aspektów nawet technicznych przyjętych, jak kombinezony, samo to chmuromorze, kwestia ciśnienia, różnych gatunków, które tam żyją. Naprawdę świetny tytuł pod tym względem i gdyby nie te techniczne aspekty, czyli moim zdaniem zdecydowanie za gruby papier i beznadziejna czcionka, to ja bym ten tytuł ocenił bardzo wysoko, bo nawet bym postawił temu ósemkę. Ja jestem Zdziwiony, że to jest tak dobra manga, pomimo tego, że ona jest taka stara, a może właśnie dzięki temu, że jest już stara, to kiedy powstawała, to ona po prostu była czymś naprawdę świetnym do czytania. Myślę, że odejmę ten jeden punkcik, takie 7 na 10. Polecam dla osób, które lubią science fiction, jakieś takie obce planety zamieszkane przez ludzi z ciekawymi technicznymi rozwiązaniami, a jak jakiś taki fanserwis was nie odstrasza, no to tym bardziej sięgnijcie po Plastic Little. Sprawdzę jeszcze te pozostałe, ten drugi tytuł, Harality, i może kiedyś też coś o nim powiem. Ode mnie to tyle. Dzięki za obejrzenie i do następnego filmu. Na razie, cześć.